Skarb?
Od prawej.
Ej, jakiś dźwięk. Bitki.
No, no, no.
Ej, lewa, lewa!
Kurwa!
O, skurwy syn. Gdzie jest działo wolne?
Nie mam armat. Czekaj, przepłyniemy.
Kurwa, nie mam kul.
Nie mam też właśnie.
O Jezu.
Kotwica.
Nie, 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 nie!
Co to kotwicę rzucił?
Nic, kurwa.
Oj, przedobrzyłem. Musicie obrócić, bo działa nie obrócę.
Kotwica do góry teraz szybko.
Dawajcie, dawajcie, kotwica, kotwica.
S.
No, dobra, dobra, dobra.
Na przodzie.
Na lewo, na lewo.
Obrócił się dupą do nas. Dupą się do nas obraca.
Dobra, ja kieruję.
Kieruj, kieruj.
Bo źle się skończy.
O, źle.
Czy wbijamy się w nich?
O, nad głową. Dostał. Morda?
Jak ktoś łata.
Co to się tak obkręciło?
No nam zarzucili tego.
Kotwicę?
Oni nam zarzucili.
Co? Harpuna?
Aj, kurwa. Kotwicę nam zarzucili, taką harpuna na kotwicę.
Dobra. Jak szła tam?
A, ty łatasz?
Tak, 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 tak.
Łataj, łataj. Gdzie oni są?
Mamy na dupie, na dupie.
Ej, kurwa, płyniemy na wyspę.
Skręcaj, skręcaj, skręcaj.
Kręcam. Kotwica, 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 kotwica.
Opuścić?
Tak, tak.
Tak, tak, tak.
Dobra, opuściłam.
I podnosimy. Od razu.
F.
O, strzelają do nas i to...
Strzelają. Idźcie łatać póki co. Grzesiu, idź na tego.
Dobra.
Na armaty.
No właśnie po kule cisnę, bo się skończyły mi. Kule nam się kończą.
Nie, tam są trzy beczki.
A dobra, bo się już wystraszyłem.
Można jeden żagiel zwinąć. Bo teraz mamy dobrą pozycję na nich.
Płyną prosto.
Trzeba walić.
Czekaj, ładuję wszystkie armaty.
Kurwa, przestrzeliłem, jak nie wiem.
Ja też. Aj, nie mogę obrócić.
Nie, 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 nie.
Tam.
Trzeba zakręcić. I jedna osoba musi sterować cały czas.
No ja steruję, ale jest na maksa w lewo.
Dobra.
Dlatego wiesz, jak była okazja, to chciałem walnąć nich.
Żagle, żagle, żagle.
Dobra, odbijam w prawo.
Nie, bo wtedy oni będą mieli...
Jest większa tu przestrzeń. Albo dobra, nie.
A, dobra.
W lewo, z powrotem.
Dobra.
Dwie osoby.
Znaczy nie, bo wtedy... Oni idą na prawo. Z tego co widzę.
Daj kotwicę.
Dobra.
Na którą nas kręci?
Nie, pójdź, pójdź, pójdź.
Na prawo, na prawo nas pójdzie.
Dobra, no bo ja chciałam.
Sorry, sorry.
Dobra, jeszcze szykowany jestem już.
Dobra, kotwica, kotwica, podnosimy, podnosimy.
Walcie.
Dobra?
Szybko.
Kurde, obróciło nas.
Daj, Grzesiu.
Oni nas obróciło.
Nie, bo akurat...
Kurwa.
<laughs> Akurat oni też dobrze się ustawili.
Dobra, czekaj.
Dobra.
Dara będzie.
Teraz mamy okazję w nich walić. Czekajcie, skręcam na lewo, będzie bitka teraz. Kurwa, nie mogę wykręcić.
Nie wiem, czy dostali. Dostał. My też dostali.
Bitka? Poszła od nich.
To jest.
Oni nawalili.
Oni?
Idźcie na prawo. Na prawo idźcie.
I
Czekaj, bo nie mam działa.
Dobra, Wojtek ich łata.
ja łatam, ja łatam, łatam.
Stoją ładnie.
Gdzie oni są? Z której strony?
Nie mam kul. Nie mam kul.
O!
Kurwa, nie ma tu kul?
No nakładaj,
Nie, no
Nie, z trzeciej.
kurwa.
Nie ma.
beczkę na dole. Na dole, na dole. Jest dobra. Po lewej.
A tu. Dobra, mam.
Pierdolił mi. Na drugą stronę lecą.
Uwaga, są na dupie. Aj.
Walą nam w dupę?
Na razie nie. Bo strzela. Nie traf.
My dalej mamy kotwicę?
Szykować się na lewym.
My kotwicę mamy założoną.
Trzeba ich przyciągnąć do siebie. Trzeba ich napierdalać na bordel.
Dobra, zapalające wrzucam. Na nich.
Świetnie.
Dostał zapalającym.
Widzę kolejny.
Kotwica, podnosimy kotwicę. Szybko.
I na prawo od razu, bo jest na lewo żagiel.
Wiem. Walniemy ich.
Taranem? Czy ich harpunem chapnąć?
Nie, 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 nie. Dobra.
Ja mam czysty strzał na harpun.
Prawa, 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 walcie!
<clears throat>
Kurwa, wejdą nas, będą mieli lepszą pozycję.
No.
Daj kotwicę teraz, szybko. Kotwica.
Poszła.
I na prawo. Idźcie. Aj, nie zdążycie pewnie.
Kill się nawet robi. Nie, nie, mamy ich, mamy ich.
Nie, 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 jest dobrze.
Dobra, walcie nich. Milena, chodź ze mną
A,
Kurwa, kule mi się skończyły.
kotwicę.
tam, dobra. Dobra.
O!
Kule mi się skończyły.
Lecę.
Walcie.
Kule mi się skończyły.
Git. Kurwa, wchodzą nam na plecy.
No.
Niedobrze.
Oj, dostali my.
Kurwa, jebli.
No, konkretnie.
<laughs>
Więc sprawdzam, czy... Dobra, nie przeciekamy jeszcze, jest git.
Ale oni też...
Dobra, wchodzimy im naprzód. Będziemy w lepszej teraz pozycji.
A nie, no. Teoretycznie, jo.
Zaraz. Tylko kurwa nie mam tego skrętu takiego aż.
No, ale czekam, oni będą blisko nas.
Kurwa, nie wiem, czy się nie wbiją w nas.
Chyba abordaż chcą zrobić. Kurwa, nie sięgam tym.
To jest...
<clears throat> Taranem!
Aj!
Taranem nas biorą. Czekaj, ja mam pomysł. Ja mam granaty przy sobie.
Dobra.
No. <laughs> Ła.
O kurwa!
Ja im do środka granaty rzucam.
Spadłem!
Ale wodę.
Wyleciałem!
To zaraz,
Widziałam.
Dajcie kotwicę!
zaraz...
Kotwica, kotwica. Już, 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 już. Opuszczam.
Kurwa, reki mnie jebnie pewnie.
Dobra, opuszczona.
Zabijam mu kościeju.
Ja wyleciałem, kurwa, za burtę.
Trzeba go na hak. Na hak dziada trzeba.
Rozumiesz? O, mam syrenkę.
Drewno, nie mam drewna?
Kurwa.
Dobra, jestem na statku. Z powrotem.
Trzymasz go hakiem?
Kurwa.
A, puścił.
Dobra, ja łatam na chwilę.
F.
Trzeba wody wybrać.
No i dobra.
Dobra.
Okej.
Ja muszę amunicję pobrać.
Gdzie oni są?
Po lewej, po lewej.
A tutaj.
Przed nami chyba gdzieś.
Wysoko.
Jak oni tak jeszcze raz tam podpłyną, to trzeba im granaty do środka wrzucać. No jo, mamy granaty, to trzeba ogień.
Kurwa, no oni tak dostają i...
Ale dużo kościejów jest u nich.
Kurwa, masz tu jednego nie mamy.
Jo.
Jak nie...
Dobra, kotwicę podnosimy.
Dobra.
Ciężka bitwa. Renoma zwiększona.
Mieliśmy ich.
O, zatopiliśmy ich, no. Ty, idą na dno.
Dostają wędki.
Dobra, podpływamy do nich.
Czekaj, to może kotwicę, szybki zawrót, co?
Tak, kotwicę, puść.
A pierdolę.
Ja patrzę coś tam, kurwa, to nie, patrzę nagle osiągnięcie. Dobra.
No tak właśnie, taki o 16 ten, kurde.
Dobra. Ja zerknę szybko tylko...
Podnieście kotwicę.
Kotwicę podnosimy?
Tak, podnosimy.
No to tylko na zwrot ją było puszczona.
Ja sprawdzam, czy ten, czy
Kurwa, ale też...
Ale bitewka piękna.
nie przeciekamy?
Piękna bitwa.
Nie przeciekamy. Ładnie, ładnie.
Nie, bo ja tam połatałam.
Widzę, widzę. Nice. Ładnie.
Dobra, patrzcie, gdzie są fanty i kotwicę, żeby ktoś zarzucił. Wtedy jeszcze, co nie? Niech ktoś stoi przy kotwicy,
Dobra, to ja stoję przy kotwicy.
a niech ktoś patrzy, gdzie skrzynie właśnie są.
Ej, to wejdę na bocianie. Będę widział z góry.
Jakoś na wprost mi się zdaje, że przed nami powinny być.
Wojtek, jak otworzyć ekwipunek swój?
O, tutaj są chyba.
Tab.
Kotwica.
Gdzie są te skrzynie?
Już.
Ja nie widzę.
Pójdź, pójdź, pójdź.
O Jezu.
Sorry.
No bo ty zacząłeś.
Nie widzę. Nie widzę tych skrzyń.
Po której?
Tutaj, za nami są. O
Za nami?
A dobra, widzę.
tutaj, o. No, okej.
Jak coś, to mamy ten.
A, te co się świecą.
Łódką trzeba.
A nie, można harpunem.
Albo harpunem coś dziabnąć.
Tylko bardziej jakby na lewo. By się przekręcił człowiek.